Siemano widzowie, dzisiaj zagramy sobie rankedy. A więc chciałbym was prosić o zostawienie łapki w górę i suba. No i co? Lecimy już do odcinka. Dobra widzowie, i wybieramy już bronię i lecimy na pierwszego typa. A, nie dotknie mnie to. Kosa mnie może już dotknąć. To jest... A... No nie, no zginąłem. To w mojej umiejętności, gdy ja gram. Gdzie jesteś? Wakey, wakey. A! Molotow. Też się zaraz go rzucę. A tra! I się pali. Tra, tra. Tra, tra, tra i giniesz! Dobra, weźmy sobie strzałkę może. Aha. Pięknie. A, to nie mój ogień. Giniesz! Giniesz! O, tak. Jest dwa do jednego. Rzut. Aha. Gdzie ten molotow? Przecież rzuciłem go. Gdzie on jest? Ale dobra. Jak nie ma, no to... No to nie ma, no. A mi teraz się jakoś rzuci. No, genialnie. Ginąłem, a już prawie miałem wygraną. Dobra. Rzut. Dobra. A! Nie przy mnie, typie! Chodź tu, na solo, chodź. Chodź na solo bez rewolwera. O, nie da się bez rewolwera. Bo to twój największy pomocnik. A to gdzieś. Będę tu kampić. Kamper. Przyspieszę to trochę, widzowie.
Dobra, widzowie, udało się, więc lecimy do kolejnej rundki. Dobra, widzowie, teraz zagramy sobie dla odmiany rankingowe. Wybierzmy sobie moje klasyczne... Aha, nie ma noża. No spoko, i tak piła jest całkiem silna. No więc powinniśmy to też umieć wygrać. Choć nie wiem, bo typo ma brąza. Ej, nie, chyba będzie easy. Chyba będzie easy to wygrać. O kurczę, zapomniałem, że można wziąć R P G. No ale raczej go nie weźmie. Tak? Tak? Będzie honorowy, na pewno. Siema. A, zaraz zginę. Przestań. Dobra. To będzie proste, więc wam to przyspieszę. Dobra, widzowie, więc teraz za karę wybieramy R P G i na niego idziemy. Dobra. Gdzie jesteś? A, zginął. Hm. No to co, let's go do kolejnej rundki. Dobra, widzowie, jesteśmy już w rundce. Wybieramy jakieś moje klasyczne bronie, bo możemy na szczęście i idziemy na tego typa. Zium. Gdzie on? A, tu jesteś. Tra, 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 tra. Jeśli więcej, jeśli chcecie więcej rankingowych, piszcie w komentarzu. Dobra. Lecimy. A, no tak, nie mam R P G. No to masz. Tra, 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 tra. Masz noża. <laughs> Dobra. Lecimy. Dobra, udało się. To akurat też będzie chyba prosto wygrać.
Dobra. Giniesz, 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 giniesz. Dobra. Dało się. I tu już chyba wygramy. No bo jakby miało być. No i tutaj rzut molotowa. On zbiega i wygrywamy. No. No to let's go do kolejnej rundki. Dobra, widzowie, jesteśmy już w kolejnej rundce z jakimś typem na rozpryskach. I to raczej wygramy. Nie widzę, żeby ten typ był jakikolwiek problemem. Szczególnie, że on nawet nie ma zbyt dobrej miejscówki, żeby mnie bić. No i zginął. To było jedno z prostych zadań w tym odcinku. Rzut. Aj. Dobra, przyspieszę wam to. Dobra, widzowie, let's go na niego. Jeden winek i wygrywamy. John, tu. Hop, hop. Nie, zaraz zginę. Nie, on używa rewolwera. On fajnie kosztować o wiele więcej. Po prostu nowi gracze go kupują i nim jeżdżą wszystkich starych. Jakby to było jakieś Uzi plus yy, karabin szturmowy. Kurczę. No, ale mam nadzieję, że teraz wygram. Dobra. Lecimy. Dobra. Dobra, wygraliśmy. Widzowie, jeśli odcinek wam się spodobał, niezmiennie byłoby miło, gdybyś zostawił łapkę w górę i suba. No i co? To było na tyle. Narka.